KEOC News, your eyes on the city with me, Jessica Adams. Next up, it's a big day for justice. Convicted cop killer and international smuggling kingpin Charles Jericho faces sentencing later today. An as-yet unnamed police officer was instrumental in Jericho's arrest and in obtaining evidence of the 17 counts of murder, smuggling, and drug trafficking the mob boss faces.
Driver. Mam ogromną słabość do tej serii, która przez wiele lat przyniosła nam lepsze czy to gorsze gry i często była nazywana podróbką GTA, mimo iż to ona prędzej wkroczyła w świat 3D. No nieważne. W 2011 roku ukazał się Driver San Francisco, gdzie to najpierw ogrywając demo na Xboxie 360 nijak nie mogłem się do niej przekonać, by po kilku latach zostać przekonanym do niej przez mojego serdecznego ziomka Tony'ego, aby ostatecznie kupić własną kopię i przejść grę od dechy do dechy.
Where'd he go? I know where he went. Hey, ignore it.
Jak wrażenia? Generalnie to bardzo mieszane.
If Jericho's gonna show up anywhere, it's probably...
Naszym bohaterem jest John Tanner, policjant, który chce zniszczyć swojego odwiecznego wroga, jakim jest Jericho.
Jones? Jones? It's me. Back. What?
Gangster ma zostać przewieziony i eskortuje go policyjny konwój, z którego udaje mu się uciec.
Back from where? Forget it. Fine. You sure? This is the real deal.
Tanner, dowiedziawszy się o tym, rusza w pościg za Jericho, lecz niestety ulega wypadkowi, przez co wprowadzony jest w stan śpiączki, dzięki którym doświadcza zjawisk paranormalnych.
Way too much grunt for a great. Serious. Yes, sir. Yes, sir. I'm just gonna floor it, okay? Go right ahead.
I tutaj właśnie był pierwszy szok dla mnie. Przez swój wypadek nasz bohater nabywa nowych zdolności, takich jak przeskakiwanie z auta do auta, by wcielić się w umysł innego kierowcy. Dalej jest to nazywane w grze shiftem. Przez co możemy generalnie nie dość, że jeździć każdym możliwym samochodem w grze, to jeszcze do tego poruszać się po mieście jak teleportem.
Oh, come on. What's the deal here? This should do nicely.
Oczywiście to, jakim cudem się to dzieje, zostanie wyjaśnione w dalszej części gry, więc nie chcę wam spoilerować i zaufajcie, że ma to jakiś sens.
3 days? Isn't that murder?
Lecz sam pomysł pierwotnie wydawał mi się strasznie dziwny i dalej nie wiem, jak się do niego odnieść.
Now, I better stop all those bombs from detonating.
Z jednej strony zapewnia to świetny dynamizm gry i wnosi jakiś powiew świeżości do serii, a z drugiej wydaje mi się to ideą jakąś na siłę.
I'm gonna have to shift up high and move fast.
Ale wracając do fabuły, Tanner zawiedziony tym, że Jericho ponownie uciekł, zaczyna uruchamiać kontakty i śledzić poczynania różnych ludzi na mieście, które mogą mieć jakiekolwiek połączenie z antagonistą.
Who are those guys? Those guys together ourselves. It's time to stop. Sorry, Mac, I got other plans. It's for our reward.
Także summa summarum musimy złapać tego złego i go unicestwić.
Hey, come on, just give those guys the car. This is what we're paid for.
Don't scratch it!
Hey, you're right. Gotta keep the sale price up.
Remember, just play it cool with Ordell.
Oczywiście, aby popychać fabułę do przodu, gracz musi wykonywać misje miejskie, takie gdzie na przykład jako policja ścigamy przestępców, czy różnym postaciom pomagamy wygrywać wyścigi samochodowe, aby potem ogrywać misje, gdzie jesteśmy Tannerem i dowiadujemy się coraz więcej o poczynaniach Jericho.
He ends up like Carl Crude, barbecue. That's gonna be on you. No pressure. You think that Layla woman will show face again? Yeah, when Jerry...
Misje generalnie są w porządku, jednak po jakimś czasie stają się już strasznie wtórne i niczym nie zaskakują. Z całej gry chyba ze dwie misje mi zostały w pamięci, a reszta była taka standardowa. Poza klasycznym trybem dla jednego gracza dostępna jest też seria wyzwań, za ukończenie których dostajemy punkty, które możemy potem przeznaczyć na zakupy nowych samochodów, czego generalnie nie rozumiem, skoro każdą furę z miasta możemy mieć w każdym momencie, przecież wystarczy się tylko do niej przenieść. Chyba że można ich używać w trybie wieloosobowym, którego niestety nie mogłem sprawdzić z racji tego, że nikt w tą grę już nie gra. Także poza fabułką możemy sobie jeszcze ukończyć wyzwania, aby jakoś przedłużyć czas rozgrywki.
Are you? Why don't I believe you?
A skoro już o tym mowa, to gra jest bardzo krótka, ja zaliczyłem ją w jeden dzień. Co prawda sporo grałem, ale myślę, że było to około 8 godzin. Do tego jest bardzo łatwa, bo większość misji ukończyłem za pierwszym razem. Graficznie jak dla mnie gra prezentuje się zaskakująco dobrze. Nie mamy jakichś solidnych fajerwerków, miasto jest po prostu ładne, a do tego stabilne 60 klatek robi robotę. Miasto, po którym się poruszamy, jest ogromne, jest co zwiedzać i wszystko prezentuje się zacnie. Do tego jak przełączymy kamerę z widoku kokpitu, to zobaczymy, że wnętrza samochodów różnią się od siebie, co jest dodatkowym atutem. Ścieżka dźwiękowa natomiast jakoś do siebie nie przykuwa. Coś tam w tle przygrywa, ale nie porwało mnie to na tyle, abym zapamiętał.
You're still in the doghouse.
Co tak naprawdę broni tą grę? Dobra rozgrywka. Granie w nią, mimo iż nie jest najwyższych lotów, sprawia radochę. Jeżdżenie po mieście, ściganie się z innymi w misjach, czy niszczenie fur przeciwników, pomimo iż nie ma jakiegoś super modelu zniszczeń, jest dobre. Ja przechodząc tą grę dobrze się bawiłem, a z racji tego, że cena jej dziś jest śmieszna, to nie czuję się wykorzystany.
Time to rustle up some sidekicks. Car. Any car.
Ciężko mi jednoznacznie ustosunkować się do oceny tej gry. Z jednej strony mamy całkiem niezłą fabułę, naprawdę dobrą rozgrywkę, czy nowość w postaci tego przenoszenia się tak zwanego shiftu, który też można odebrać generalnie jako profanację serii, ale z drugiej strony niski poziom trudności, krótki czas gry, czy nieporywający soundtrack na pewno nie pozwala mi postawić jej obok pierwszej czy drugiej części tego cyklu. Krótko mówiąc, gra jest w porządku, jeśli nie spodziewacie się fajerwerek. Na luźny i rundy dzień będzie w sam raz, ale więcej od niej nie wymagajcie. Jeżeli podobała Ci się ta recenzja, to nie zapomnij zostawić łapy w górę ani subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych innych materiałów na kanale lamgamestv.
That her?
I don't think so. Something's not right here.
Let's get closer.
It's a trap, John. We got company.